Szanowni Państwo, witam Was w kolejnym odcinku, w którym jest moja mała premiera. Jest to Wax One od firmy A D B L. Jest to ich pierwszy wosk autorski, który ma ochronić Wasz samochód do trzech miesięcy i ma zajebisty zapach takiego truskawkowego jogurtu. Ja zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Szanowni Państwo, pierwszy wosk od A D B L-a, któremu poświęcili pewnie dużo, dużo pracy, tak jak większość firm, które gdzieś tam te woski sobie gotują. Tutaj akurat Broda przesłał mi wcześniej taką prototypową troszeczkę wersję. Ta wersja jest, jest już tą wersją taką oficjalną i fajnie, ponieważ za sto gram tego wosku u Pawła Nowickiego na przykład zapłacicie w okolicach pięćdziesięciu trzech złotych, więc jego cena waha się między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt, zależy gdzie traficie.
Aplikacja bardzo fajna, banalna, ten przyjemny zapach takiej jogurtowej truskawki, co się wydobywa akurat tutaj w tym przypadku, mi pasował, nie jest nachalny, delikatnie się unosi gdzieś tutaj w garażu. Aplikujemy sobie tutaj, co podaje producent, od dwudziestu do dziewięćdziesięciu minut jest ten czas wiązania tu z lakierem i czas, który powinniście odczekać, zanim zacznie się wosk docierać. Ja odczekałem sobie pięćdziesiąt minut i akurat w tym przypadku, nie wiem, miałem wrażenie, że ten wosk delikatnie ciężko się dociera, ale to też może było przez to, że fibra była pluszowa. Jeżeli dobierzemy sobie fibrę z krótkim włosiem, ten problem już powinien zniknąć. Wosk delikatnie maskuje rysy, delikatnie przyciemnia. No i bardzo fajne kropelki się tutaj pojawiają. Fajne, fajne kropelki. Powiem Wam tak, dla, dla amatorów, którzy chcą zacząć przygodę z woskowaniem, nie będzie to na pewno zła opcja. Ja akurat uważam, że w przypadku tego, co zrobił teraz A D B L, jest to strzał w dziesiątkę. Szczególnie, że mamy okres jesienno-zimowy, no może już teraz bardziej zimowy i warto by było sobie po prostu zabezpieczyć samochody. Tylko pamiętajcie, aby przygotować właściwie lakier. Jeżeli zrobicie jakiegoś delikatnego one-stepa, albo cleaner, albo jakiś tam glezik, czy coś takiego, możecie sobie zarzucić potem na to wosk. Ja akurat tego tutaj nie robię. Dlaczego? Dlatego, że większość amatorów, większość tych szarych Kowalskich, którzy dopiero zaczynają, albo nie mają jeszcze tak szerokiego pojęcia na temat autodetailingu, po prostu myją auto, osuszają i nakładają na to wosk. Dlatego ja pokazałem Wam to, pokazałem Wam, co ten wosk sam na lakierze zostawia. Także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was i do zobaczyska.